Vlogmas dzień 6.
Minęło ponad 7 lat od Vlogmasu startu. Jaka piękna i długa tradycja Vlogmasu.
Hej kochani, dzień dobry w poniedziałek, a u was wtorek i Mikołajki, także standardowo jak co roku. Nie mogę się doczekać, żebyście mi napisali, co wam w tym roku przyniósł Mikołaj, także sekcja komentarzy, jak zresztą zawsze, jest dla was. Wiecie, ten pierwszy tydzień Vlogmas to jest takie wdrażanie się w ten tryb nagrywania, powoli przywoływanie tej atmosfery świątecznej przeze mnie, kiedy jej jeszcze tak naprawdę do końca nie ma. Taka też jest tutaj moja rola i to wszystko się zaczyna, ale jeżeli już na jednej ręce nie jestem w stanie pokazywać, który mamy dzień Vlogmas, to znaczy, że święta już coraz bliżej i od Mikołajek to już po prostu leci czas jak szalony. No i dzisiaj w końcu dzień już wydaje mi się, że troszeczkę ciekawszy, bo ten weekend studencki jest za mną. Powiem wam, że troszeczkę się obawiałam tego, jak będzie wyglądać moje vlogowanie, kiedy mam te weekendy zaabsorbowane przez uczelnię, ale chyba nie było tak źle. Natomiast cieszę się, że już to za nami. Ja dzisiaj średnio wyspana, ale popiłam sobie jeszcze poranną herbatę, oczywiście malinową. I słuchajcie, lecę do Soul Beauty Baru na paznokcie, zgarnę sobie jeszcze po drodze coś na śniadanie, bo nie wiem, bo nie jadłam jeszcze nic. Ogarniać się, robić jakiś make-up i tak dalej będę później, bo idziemy dzisiaj na event, także na razie wersja cozy. Mam taki wielki, ciepły sweter, to jest w ogóle chyba największa rzecz w mojej szafie z Mosquito i wpuściłam go sobie tutaj z przodu, całego zwinęłam. Ej, tak, zobaczcie, jaki jest wielki. Ale uwielbiam go, mam jeszcze taki jasny i właśnie ten szary i zdecydowanie w tym tygodniu będzie pora na te swetry. I do tego jeansy 70s z Levi'sa. No i no make-up tego Bed Hat, no bo lecę tylko na paznokcie, zarówno na mani, jak i na pedi. Bo moje paznokcie, o, z tej strony jeszcze wyglądają ładnie, ale już mam pozdzierane końcówki, no i wiecie, już po prostu czas na nowe. Fajnie było ponosić te ciemne, bo ostatnio bardzo długo nosiłam jasne paznokcie kilka razy pod rząd i teraz chciało mi się czegoś ciemnego, ale dzisiaj chyba robimy, słuchajcie, back to basics. Jeżeli nic nie wymyślę po drodze i się nie dam na nic namówić, to chyba dzisiaj będziemy wracać do klasycznego Frencha, bo u siebie lubię taki najbardziej, co jest, słuchajcie, zabawne. Ponieważ ja paznokcie robię swoje już stosunkowo długo, bo jakoś od drugiej połowy gimnazjum i pamiętam, że właśnie jak zaczęłam robić paznokcie, to strasznie chciałam mieć na tych paznokciach wszystko, co się tylko da, a w gimnazjum nie mogłam, ponieważ byłam rozliczana z tego, co mam na paznokciach i mogłam mieć tylko jakieś neutralne kolory, więc potem jak poszłam do liceum, czy było jakieś wolne i mogłam robić coś bardziej kolorowego, z tego korzystałam, szalałam, pewnie doskonale znacie mnie na przykład z moich kaczek na paznokciach i przez lata ja miałam naprawdę dziwne rzeczy na tych paznokciach, a teraz już wiecie, jestem taka bardziej back to basics i bardzo rzadko się zdarza, żebym brała jakiś wzór lub coś innego niż jeden kolor bądź French, także zmieniają się człowiekowi preferencje.
Dobrze, minęło kilka godzin, jestem już w domu, pazurki gotowe, zarówno mani, jak i pedi. Classic French, tak jak zakładałam, na nic innego się dzisiaj nie dałam namówić, ale słuchajcie, mamy małą zmianę na stopach, ponieważ na stopach też mam taki jaśniutki kolor, taki sam jak baza tego mojego Frencha. I ja zawsze na stopach noszę na zmianę czerń albo czerwień, czasami dla urozmaicenia granat, a dzisiaj mnie jakoś tak wzięło na jasne, nie wiem, czy się do tego przyzwyczaję. Zobaczymy. Także taki piękny, perfekcyjny mani jak zawsze, robiony w Soul Beauty Barze razem z Pedi, a w zeszłym tygodniu, słuchajcie, chyba dzień przed vlogmasami, byłam jeszcze na laminacji rzęs i to właśnie ona jest odpowiedzialna za to, jak się wszyscy zachwycacie moimi rzęsami, że są takie piękne, długie i właśnie permanentnie podkręcone, bo to właśnie robi laminacja, także Soul Beauty Bar niezmiernie polecam w centrum Warszawy. Odebrałam też po drodze dwie paczki. I dzisiaj, słuchajcie, nawet wiem, co jest w obu. Pierwsza jest to marka Pomela & Co. i to jest marka w ogóle nowojorska. I właśnie jak byłam w Nowym Jorku, to mi się rzuciły w oczy ich produkty i stwierdziłam, że chciałabym je przetestować, więc właśnie prosto ze Stanów do mnie przyszły i ojeju, są chyba jeszcze zamrożone. Ale śmiesznie. Ja mam swoje ulubione szampony, mam swoje ulubione odżywki, ale chciałam przetestować takiego, wiecie, coś boostującego, jakieś takie mocne maski do włosów, więc sobie zamówiłam jedną, która się nazywa Vanilla Boost i to jest właśnie taka reperująca, naprawcza, a druga to jest Peach Colada i to jest mango i masło shea, a to jest kokos i olej migdałowy i ta jest nawilżająca. Ale śmiesznie, bo jak je wybierałam, to nie spojrzałam na pojemność, one mają tylko 100 ml, więc będą idealne na podróż i też to jest tubka, więc wiecie, jest dobre do przewożenia. Zobaczmy, czy one jakoś pachną. Ładnie, bardzo ładnie. No, ta jeszcze zamarzła, ale się tam czuję, faktycznie pachnie jak pina colada. A druga paczka, słuchajcie, jest taka wielka, że jej nawet nie podniosę, ledwo ją tu wniosłam. To jest, nie pamiętam już ile litrów ja zamówiłam, biopaliw do kominka w końcu przyszło, więc będziemy mogli palić kominek. Ciężko się to otwiera. Dobra, już rozumiem, czemu to było takie ciężkie. Słuchajcie, to jest 12 litrów biopaliwa. Czemu tyle aż tego zamówiłam? Bo było w promocji i musiałam płacić dwie dychy za wysyłkę, więc stwierdziłam, że już i tak kupię więcej, starczy mi na dłużej, bo o dziwo taki 1 litr biopaliwa schodzi bardzo szybko, tylko gdzie to będę teraz trzymać? Muszę coś zaraz wymyślić, no i odpalimy sobie kominek. Pokażę wam, jak to działa, bo w sumie dopóki sama nie miałam tego kominka, to sama nie wiedziałam, jak to działa, więc on jak sobie stoi jako ozdoba, to stoi bliżej tej choinki, telewizora i tej wiszącej makramy, a nie chcemy, wiadomo, pożaru, więc na czas palenia go odsuwam możliwie jak najdalej, tak żeby tutaj była taka, wiecie, po prostu przestrzeń. I tutaj w środku jest taki pojemnik u mnie z napisem home. W środku jest wata i tam właśnie nalewam tego biopaliwa. Tak się staram niedużo, bo nie chcę, żeby to się paliło jakoś bardzo, bardzo długo i zabieram to stąd, niech to nie stoi tu obok. Te butelki też są duże i dosyć ciężko się z nich leje, także wycieram, co mi się rozlało, bo wiecie, przezorny, zawsze ubezpieczony. Dawno tego nie robiłam, trochę się stresuję, ale to dlatego, że ja się boję ognia, dlatego zamiast zapalniczki sobie podpalam taką długą zapałkę, ale już mi zostały dwie takie, wiecie, ostatnie, które już wcześniej używałam, więc tak, żeby mieć większy dystans i Nie było tak źle. No i podpalam, to się będzie palić. Koniec. Nie było tak strasznie. Tutaj normalnie na górze, słuchajcie, jest od tego ciepło. Nie grzeje to jakoś domu bardzo, ale zawsze macie żywy ogień w domu. Widzicie? Teraz dałam tak mało tego biopaliwa, bo no to tylko tak pokazowo i testowo, ale działa, działa. No wieczorem będzie fajny klimat.
Here comes the jolly season again with the sleigh bells and choirs singing. But
Zrobimy sobie dzisiaj taką szybką sałatkę na lunch, którą sobie zjem z pieczywem żytnim, więc mam tutaj ser halloumi, który właśnie sobie będę podsmażać lub podgrillowuję go na patelni. Do tego ogórek zielony, pomidorki koktajlowe, ale ja użyję zwykłych, bo akurat takie mam. Cebula, czerwona, biała, nieważne. I zielone oliwki. Zobaczcie na to, jakie piękne, zarumienione halloumi. Ja tutaj mam już pokrojone i wymieszane wszystkie warzywa. Jeszcze dołożyłam miks sałat i teraz zrobię do tego dressing, który się będzie składał z oleju z awokado, dorzucę troszeczkę płatków chili, jeden mały ząb czosnku, sok z cytryny, bazylię i sól i pieprz. Na górze ułożyłam właśnie jeszcze ugrillowany, cieplutki halloumi, który pokroiłam, no i nasz dzisiejszy lunch jest gotowy. Mega. Dawno nie jadłam halloumi. Muszę się, słuchajcie, ogarnąć na event, który jest o 16, a jest 16. Ale to będzie dłuższy event, więc nie muszę być na 16. Myślę, że tak 17, 17:30 pojadę, będzie ok. I totalnie mi się nie chce, znacie to uczucie, kiedy harmonogram mycia włosów wam się w ogóle nie zgrywa z życiem, mi się nigdy nie zgrywa i bardzo mnie to męczy, bo jutro idę do fryzjera, więc... Ale gdybym nie szła do fryzjera, to bym umyła teraz włosy, ale że jutro idę do fryzjera, to nie umyję włosów ani dzisiaj, ani jutro, już po prostu pójdę jutro do fryzjera, więc robimy slick buna i się pomaluję, więc no make-up, myślę, że zrobię jakieś mocne kreski, bo mam ochotę się jakoś tak dzisiaj obudzić tymi mocnymi kreskami, ale zawsze mnie pytacie o to, jak robię slick buna i ostatnio jak pokazywałam wam moje produkty do pielęgnacji włosów, to mówiłam, że część mam przy toaletce i to są te rzeczy do stylizacji, a będziemy włosy stylizować, więc ja robię szybko make-up i pokażę wam, jak robię włosy. Klasyczny make-up taki w sumie dzienniaczek. Myślałam, że będę robić coś jeszcze mocniejszego, ale jak mam te zalaminowane rzęsy, to one robią całą taką robotę, że nie chciało mi się ani grać z kolorami, ani robić grubszych kresek. Nie wiem, dobrze się tak czuję. No dobra, a teraz co do tych moich włosów dzisiaj nieszczęsnych, to już wam pokazuję, co i jak robię. Właśnie zastanawiam się, czy będziemy spinać całe włosy, czy zostawiać coś po twarzy, więc sobie najpierw to przymierzę, jak mi się podoba. O, chyba zostawimy tak tutaj, takie dwa pasemka. Tak, więc potrzebujemy je sobie spiąć. Zgubiłam gdzieś takie małe żabki, więc no, tak niestety musi być. I używam teraz takiego kremu stylizującego włosy, który sobie będę na moich włosach rozprowadzać tak dosyć Niedokładnie, tak po prostu, żeby moje włosy zaczęły być trochę takie bardziej mokre, mniej sypkie i podatne na układanie. I teraz zaczynam sobie je zaczesywać. Czasami robię tego koczka wysoko, czasami nisko. Ostatni raz, pierwszy raz też robiłam tak po środku głowy i też mi się całkiem spoko go nosiło, ale jak mam kreski, to jak mocno zwiążę wyżej włosy, to wiecie, mi tak będzie jeszcze lepiej wyciągać policzki, więc chyba dzisiaj idziemy w tą stronę. I teraz na koniec przywracam moim włosom tak po troszeczkę mój przedziałek, żeby te włosy mi tak bardziej szły naokoło twarzy. Wiecie, jak to jest, chowamy zakola. Ale te tutaj z tyłu normalnie zagarniam w linii prostej do tyłu. No i jak mniej więcej to wygląda tak, jakbym chciała, to zaczynam sobie to wiązać normalnie w takiego jolo koczka, który nigdy nie wiadomo, jak wyjdzie. Zobaczmy, jak to wygląda w ogóle. No tak średnio. Więc widzę, że będzie potrzebna druga gumka. Miałam drugą samą taką, ale gdzieś zgubiłam. Więc dokładamy drugą gumkę, która nam naprawia kształt. No dobra, może być tak. I teraz co my tu robimy dalej? Patrzymy, jak to wygląda. Może być. Biorę sobie jeszcze minimalną ilość tego styling creamu, bo chcę, żeby tutaj te pasemka moje się tak bardziej zdyscyplinowały. I teraz biorę najsłynniejszy produkt chyba do włosów teraz, czyli żel z Got to Be Schwarzkopf, który ja mam już, słuchajcie, od bardzo dawna, ale ja go nie używam jakoś mega dużo, bo ja też nie lubię takiego efektu, no takiego, jakim wiele osób uzyskuje tym żelem. No ale coś tam też sobie przyklepię, nie? Musi być. Jak mi coś odstaje, czy mi się robią dziury, to biorę taką szczoteczkę jak do brwi i nią sobie tutaj wszystko jeszcze poprawiam. I to czasami naprawdę robi bardzo dużą różnicę, ale dzisiaj akurat jakoś bardzo tego chyba nie potrzebuję. No dobra, będzie git. No i teraz tutaj sobie to trochę rozczesuję, żeby zabrać nadmiar produktu. No i co? Chyba jest git. Nie zawsze utrwalam to lakierem, bardziej lakieru używam, jeżeli potrzebuję mega trwałych na przykład loków, ale jak używam lakieru, to takiego. And we're done! Lecimy do Nobu. Standardowo jeszcze się przebrałam i to jakieś 3 razy, ale to już jest finalna wersja klasyk, biel i czerni. Teraz już naprawdę lecimy do Nobu. Bo ja chyba wam nawet nie powiedziałam, gdzie my dzisiaj idziemy. Stara kupiła fryty.
Tylko tak, to są frytki życia.
Jezu.
No jakoś chyba na kaca nawet wtedy je jedliśmy.
Ona nagrywa.
O, ale to musi być dobre na kaca, o Boże.
Na kaca, no.
To jest cat food. O dobra. Jakie nowojorskie. Zobaczcie, kochani, tak sobie patrzę, co to są za knajpy. I widzę tam, że są jakieś kanapki, że nazywają się Bangkok i Warsaw i mówię, kurde, co to za miejscowa, że tak fajnie nazywa kanapki, a to kanapki za drzewem i zobaczcie, nie ma złego marketingu, jest tylko ten nieprzemyślany, co z tego, że masz lokal, który jest zasłonięty przez wielkie drzewo, skoro możesz jego logo umieścić przed drzewem i jeszcze napisać, że to są kanapki za drzewem. No geniusz, geniusz!
Ringing out for me.
Dzień dobry, piękna pani.
Zdróweczko, wasze zdrowie.
Good Santa Claus, I hope you just see and put some big.
Stara, co sprawdzasz?
Social media, praca.
Ach, taka późna godzina, ty nadal w pracy.
Ciężka praca.
Ojeju, biedna, jak ty wytrzymujesz?
Tak, a dlatego postanowiliśmy cię podwieźć do domu, żebyś nie musiała marznąć czekając.
Nieprawda, dlatego, że chcesz frytki, bo mieszkam koło dobrych frytek. Wróciłam już do domu i zrobiłam sobie na wieczór zimową herbatę, tylko że dzisiaj na zwykłej czarnej herbacie, a nie na tej malinowej, ale w środku standardowo jabłko, pomarańcza i cytryna. I składałam też przed chwilą pranie i zobaczcie, co znalazłam. Coś, czego nie wyjęłam w tym roku, kompletnie o tym zapomniałam, czyli świąteczne ściereczki. Nie wiem, od której zaczniemy. Może od tej? No, wiedziałam, że czegoś mi brakuje. W ogóle zobaczcie, jak jest późno. A ja sobie zrobiłam herbatkę, bo zaraz idę się kąpać i chcę sobie jeszcze troszeczkę pochillować, chociaż nie wiem, czy nie, chyba powinnam iść spać. Chciałam podekorować jeszcze kilka pierników, bo tak naprawdę nie miałam jeszcze na to czasu i mnóstwo pierników czeka jeszcze na swoją kolej, a muszą być dekorowane, bo przecież rozdawać je trzeba. Także nie wiem, dylematy, <laughs> spać czy pić herbatę i dekorować pierniki. Powiem wam, że bardzo podoba mi się ta świąteczna atmosfera tutaj. W tym roku jeszcze przed chwilą się właśnie palił kominek też w ogóle, ale już zgasł, już nie będę dzisiaj dolewać tego biopaliwa, także pokażę wam pełen płomieni może, nie wiem, czy jutro, czy innym razem, bo no po prostu już dzisiaj nie chcę go palić. A jak wcześniej wam pokazywałam, to on jeszcze nie był rozpalony, teraz się naprawdę pali takim pięknym, widocznym, dużym płomieniem. A ja dzisiaj byłam na evencie marki Reme. Pewnie dla was nowość, może już widzieliście w telewizji, bo teraz lecą jej reklamy. A dla mnie, słuchajcie, już nie nowość od kilku miesięcy, ponieważ to jest suplementacja kolagenowa, którą właśnie ja już od kilku miesięcy stosuję. I tutaj mamy właśnie taką kolagenową formułę, piękna w proszku, w trzech smakach. Ja już je wszystkie bardzo dobrze znam, także fajnie, że mam zapas. I na evencie dostałam jeszcze tutaj takie zaproszenie, voucher na jakiś taki beauty zabieg, także jest ważny do końca marca, więc bardzo możliwe, że sobie skorzystam, więc bardzo dziękuję za zaproszenie. Było naprawdę bardzo fajnie. Event był w klubie Jasmine w hotelu Nobu, więc było bardzo elegancko, bardzo pięknie. Był panel, była Monika Brodka śpiewająca, także naprawdę bardzo przyjemny wieczór. A ja chciałam Wam jeszcze pokazać kilka produktów makijażowych, których dzisiaj użyłam, ponieważ jeszcze przed wyjściem właśnie do domu nagrywałam Wam story z update'em moich wrażeń z Dr. Smilem i były różne pytania o różne rzeczy z mojego makijażu, także stwierdziłam, że po co mam się streszczać na Instastory, jak po to są vlogmasy, że mogę Wam to opowiadać tutaj. Było pytanie o konturowanie twarzy, więc namiętnie od kiedy przyszły mi te nowe produkty z Pezy i Cocolity, to używam właśnie ich bronzer Warm Sunset, róż nazywa się Sunkissed i rozświetlacz Dewy Sunrise. Na pewno możecie je dostać na Cocolicie. Używam też tej Palety z cieniami. To jest taka moja typowa dzienna paleta. Myślę, że właśnie ją zabiorę ze sobą jutro w podróż. I ten cień, ten taki jasny, on jest moim ulubionym, taki niepozorny, ale to wiecie, nie jest taki matowy beż, tylko taki delikatnie różowy. On świetnie powiększa przestrzeń ruchomej powieki. Naprawdę jest bardzo fajny, ale najwięcej pytań było o to, co miałam dzisiaj w wewnętrznym kąciku, więc to jest taka marka Claire Blanc. Jest to taki mineralny rozświetlacz, który ja właśnie bardzo lubię nakładać mokrym pędzelkiem albo wykańczać nim rozświetlacz, który mam już na cerze, wtedy ten efekt jest podbijany. I jeszcze się pojawiło pytanie, co miałam na ustach, więc to była stara, dobra Golden Rose Color Stay. Tak ona się nazywa? Long Stay. No wiecie, te płynne, matowe, kiedyś sławne z Golden Rose. Ja je nadal mam, nadal uwielbiam, nadal tak samo polecam, więc dzisiaj miałam na sobie kolor 16 i na to olejek do ust z Nyxa, jak zwykle z kalendarzy corocznych. A mówiąc o kalendarzach, jeszcze ich przecież dzisiaj nie otwieraliśmy, także koniecznie zróbmy to teraz. Zacznijmy sobie może od szóstki Kiehl'sa, którą mamy tutaj. Ach, nie chcę zniszczyć nowych paznokci, chociaż powiem wam, że w tym roku mamy naprawdę łaskawe kalendarze pod tym względem. I to jest produkt na dziś, taki krem do twarzy. Ja go też używałam teraz niedawno, jak byłam zaraz przed rozpoczęciem grudnia w Poznaniu, to właśnie jakoś te miniaturki, które się pojawiają tutaj ostatnio poznajdywałam i właśnie używałam. No jest okej, ale czy to są jakieś szałowe produkty? Nie powiedziałabym. Dalej mamy browary i dziś szósteczka też w końcu coś większego i mamy salsa chipotle. O ja, ale ekstra, właśnie na takie rzeczy czekałam w tym kalendarzu. Mega. Co ja mogę z tego zrobić? Czy możecie mi podesłać proszę jakiś przepis, co można zrobić z salsa chipotle? Jakieś tacosy? Czy ja dobrze myślę? Szóstka w kalendarzu Sephory, tak na dobrą sprawę, jak my już dzisiaj mamy szósty dzień, to słuchajcie, 1/4 za nami przecież. No i tutaj po raz kolejny się powtórzę, kalendarz Sephory jest po prostu genialny. Zobaczcie, to jest Charlotte Tilbury, to jest z Charlotte tusz. Pillow Talk Push Up Lashes. Nigdy nie miałam tuszu z Charlotte Tilbury, nigdy w ogóle nie miałam żadnego produktu od Charlotte, a słyszałam same dobre rzeczy, zwłaszcza o produktach do ust. Nie wiem, czy po tuszu będzie, wiecie, jakaś super wielka różnica. Myślę, że nie, bo to jednak jest tusz do rzęs i jak sami wiemy, jest mnóstwo świetnych tuszy, na przykład z Maybelline czy z L'Oreala. Ja też bardzo lubię z tej wyższej półki Benefit, ale to nie cena tutaj ma na to wpływ. Wiadomo, opakowanie jest piękne, no ale myślę, że to jest dobry krok do tego, żebym w końcu z marki Charlotte Tilbury coś więcej zaczęła testować, także ekstra, ale jeszcze został nam The Body Shop. No a szóstka tutaj w dolnej szufladzie była i jest to szampon pełnowymiarowy o zapachu moringa. I właśnie zauważyłam coś dziwnego tutaj, że zobaczcie, tutaj to się wciska. Jakby nie wiem, o co chodzi. Widzicie? Nie wiem, czy to widzicie, ale tutaj na 19 też te naklejki, one są takie, że ja bym je mogła, nie wiem, o, widzicie? Coś takiego zrobić. Aha, bo to chodzi o to, że to może iść do recyklingu, tak? I ja mogę to... Co? O co z tym chodzi? Czemu ja mogę to zdjąć? Ej, nie rozumiem. Czy ktoś mi może wytłumaczyć, jaki jest tego zamysł? Może ja jestem Jakaś niedomyślna. Czy to pisze coś na ten temat z tyłu? Nie. Na pewno to ma jakiś, wiecie, głębszy sens, ale właśnie nie każdy to ma, to nie ma, to i to ma. No nic. Troszkę dziwne. To co? Pytanie dnia i wieczorna pielęgnacja. Dzisiaj w takiej kolejności, nie pytanie dnia będzie na końcu, ale zanim to muszę Wam coś pokazać, ponieważ jutro są Mikołajki, właściwie już za 25 minut się zaczynają. No i wiecie, jak mieszkam sama, to Mikołaj nie odwiedza niestety samotnie mieszkających dorosłych, ale moja mama napisała mi: hej, byłaś grzeczna? Ja na to, a w jakiej ty strefie czasowej żyjesz? Jest 22:24, nie liczy się. Byłam, byłam, czasy mojej niegrzeczności zostały w liceum. Na co mama? To dobrze, bo do grzecznych dzieci dzisiaj w nocy przychodzi Mikołaj. Ja napisałam, że się boję. A mama, nie bój się, on tylko roznosi prezenty i dzieci grzecznych nie zaczepia. Wiem, że już wyjechał, bo maila wysłał, jakieś ciasteczka na szyku, bo jest głodny, to zje. Tylko nie wiem, czy będzie wiedział, pod którą poduszkę, bo tyle ich masz. W końcu z Mikołajem to sobie poradzi. Do 7 rano powinien być. Nie wiem, o co chodzi. Nie mam zielonego pojęcia. Dowiem się rano i wy też w jutrzejszym vlogmasie. Ale nie powiem, że się boję, ale totalnie nie wiem, czego się spodziewać. Nie mam nic, co bym podejrzewała. Jeszcze jedną rzeczą się chciałam wam pochwalić, bo w końcu po 2 dniach się dowiedziałam, jak to się robi. Teraz jest na to mega hype na Insta, a ja nie wiedziałam przez 2 dni, jak to działa aplikacja, słuchajcie, Lensa. I ona wam robi te takie awatary. I właśnie przed chwilą mi się wygenerowały. To jest, słuchajcie, płatne. Trochę trwa, ale właśnie mi się wygenerowało to. Także będę oglądać. Jeszcze tego nie widziałam. No, ciekawe to jest, powiem wam. Ciekawe. Jakie mi wygenerowało awatary. O, Pocahontas fajna. Wrzucę wam najfajniejsze na Insta. Ale już jestem zmęczona, już widać, że oczy mi się same zamykają, ale bez pytania dnia was nie zostawię, więc zostańmy w tematach piłkarskich i są pytania. Który piłkarz jest twoim ulubionym i jaki piłkarz ci się najbardziej podoba z wyglądu? Czy od zawsze lubiłaś oglądać piłkę nożną? Więc zaczynając od końca, tak, ja od zawsze lubiłam oglądać piłkę nożną. Nigdy nie byłam fanką grania w nią. Nie potrafię grać, ale zawsze lubiłam oglądać te wszystkie mistrzostwa, jak właśnie Euro czy Mundial. Oczywiście mam to jakby po tacie. Moja mama chyba za bardzo nie jest z tym zaprzyjaźniona tematem, aczkolwiek z moim tatą faktycznie oglądała też zawsze. Ale nie wiem, mnie to po prostu jakoś zawsze wciągało, mega lubiłam oglądać te rzeczy. Byłam raz też na meczu reprezentacji Polski, co prawda to był mecz towarzyski. Kurde, teraz wyjdę na taką znawczynię, że nie pamiętam, czy to było ze Słowacją, czy ze Słowenią, już nie pamiętam, kiedyś we Wrocławiu, wiele lat temu. I fajnie było to zobaczyć na żywo, ale online też bardzo lubię to oglądać. Online, wiecie, w telewizorze. Już po prostu tej godzinie się nie mogę skupić, bo już jest po 12. Więc tak, lubiłam to oglądać od zawsze. Jeżeli chodzi o te wszystkie takie, wiecie, rozgrywki klubowe, te takie, wiecie, ligi i tak dalej, ekstraklasy i inne takie, to nie śledzę tego na bieżąco, rzadko kiedy coś zerknę, przyznaję się, ale wszystkie mundiale i euro to obowiązkowo oglądam od dechy do dechy. W tym roku niestety tak felernie trafiło się w grudniu, że nie oglądam tego aż tak dużo, jakbym chciała, ale nadrabiam wszystkie jakieś najważniejsze momenty i tak dalej. Śledzę na bieżąco, wiem, co to spalony. Jeżeli chodzi o piłkarza, który mi się podoba najbardziej z wyglądu, to pewnie spodziewacie się ode mnie odpowiedzi Matty Cash albo Nikola Zalewski. <laughs> Patrząc po TikToku.
Powiem Wam, że nikt mi nie przychodzi jakoś tak do głowy szczególnie. Niemiecka reprezentacja zawsze mi się podobała, ale nie ta obecna, tylko ta starsza jeszcze. Nie no, nie mam chyba takiego jednego piłkarza, który najbardziej mi się podoba z wyglądu. No ale faktycznie ta nasza reprezentacja w tym roku jest niczego sobie. Natomiast jeżeli chodzi o to, który piłkarz jest moim ulubionym, to aktualnie Kylian Mbappé. To chyba nie muszę tłumaczyć. Jest turbo śmieszny. Właśnie bardzo lubię go też i Neymara razem. No i po prostu jest, uważam, że świetny. Ma fajne poczucie humoru, jest taki młody w tej piłce, więc powiedzmy, że Kylian Mbappé. Czy moje odpowiedzi były zaskakujące, czy były do przewidzenia? Bo mam wrażenie, że były do przewidzenia. No trudno. A ja zgodnie z obietnicą jeszcze przed spaniem pokażę Wam, jak wygląda moja wieczorna pielęgnacja twarzy, więc na początku rozpuszczam sobie makijaż olejkiem. Już mi się skończył ten mój ulubiony <laughs> olejkowy balsam z QA, więc wykańczam jakieś inne rzeczy, które mam, ponieważ chyba kiedyś Wam to mówiłam na story, że o dziwo wiele tych olejków do makijażu wcale się do tego demakijażu nie nadaje, ponieważ nie ma tej substancji, która potem pozwala się temu olejowi emulgować, więc na przykład ten olejek z Eveline, wiem, że dużo osób go lubi, bo jest dostępny, a on wcale taki dobry nie jest, więc ja teraz używam ten z Veoli. Mam jeszcze w zapasie kilka takich maseł w słoiczkach, nie wiem, z Fluffa chyba. Ale na razie używam tego, bo jest już napoczęty, a na przykład z Eveline, bo też miałam otwarte kilka opakowań, bo bardzo go lubiłam. Więc używam teraz po prostu do mycia pędzli czy gąbek, no ale teraz używam go, jest ok. Nie jest to ten mój ulubiony QA, ale zużywam wszystko inne, żeby potem powracać do QA, więc no jak go mam, to wiecie, to go zużywam, ale nie polecałabym wam go kupować. I masuję sobie nim twarz, potem dokładam do tego wielorazowy wacik, a potem już robię drugi etap oczyszczania i używam tego samego co rano, czyli emulsji myjącej. To już jest końcówka, to są dosłownie ostatnie podrygi. No i twarz wycieram jednorazowym ręczniczkiem, który zmieniam sobie codziennie. I tutaj będzie całkiem podobnie jak było rano, czyli sobie spsikuję twarz czymś, żeby lepiej mi się wchłaniało serum, także wykańczam tą mgiełkę z Paese. No i sięgam sobie po jakieś serum, mam ich dosyć sporo i w sumie codziennie staram się sięgać po coś innego, dopasowując to do potrzeb mojej skóry, na przykład Upsi. Lubię to serum z Estée Lauder, chociaż ono jest właśnie takie naprawcze, a mi raczej wciąż brakuje nawilżenia. No nie ukrywam, że tą miksę bardzo, bardzo lubię, ale wolę ją rano, żeby łączyć ją też z kremem. Także dziś użyję sobie takiego serum nawilżającego Emulgel z Basic Lab, też jest fajne. Pod oczy jak nie Kiehl's, to używam Estée Lauder Advanced Night Repair Eye Cream. No i jakiś mocno nawilżający krem do twarzy, który nakładam grubą warstwą, albo używam tego, go kupiłam w ST Life, czyli u kosmetologa i on mi został przez niego polecony, on jest świetny. Miałam go też ze sobą w Azji całe lato. Byłam w tym roku i w ogóle wiele podróży on był ze mną, bo ma wygodną tubkę i jest świetny, uwielbiam go, ale skoro jestem w domu i wiecie, mam tu większość moich produktów, to często go też zmieniam, bo ja lubię takie nocne maski bądź bogate kremy, które jeszcze rano czuję i na przykład tego wam nie polecam akurat. Ta z Biolaven ma Maseczka całonocna nie jest fajna. A za to bardzo fajny jest ten krem Ultra Facial. On no jest bardzo podobny właśnie do tego od kosmetologa, co Wam pokazałam i ma słoiczek, więc najczęściej chyba w domu sięgam po tego, no bo tamten jest w tubce, więc biorę go w podróży, a w domu używam tego. Chociaż ostatnio też przypomniało mi się o istnieniu marki Naturique, z której mam właśnie krem na noc i na dzień i ten przed zaśnięciem, czyli na noc sobie czasami używam. Właśnie dzisiaj chyba mam na niego ochotę. Także taka pielęgnacja wieczorna, pokazałam Wam więcej niż to, czego używam tylko dzisiaj, tylko też jakieś alternatywy, a nawet to, czego Wam nie polecam. Także mam nadzieję, że gdzieś to było dla Was pomocne, a ja już jestem turbo zmęczona już. Mam gdzieś dzisiaj te pierniki, słuchajcie, kąpię się i idę spać, bo jutro czeka nas bardzo długi, bardzo ekscytujący dzień, bo idziemy do fryzjera jutro i jedziemy na poprawkę tatuażu i pakujemy się. Zdradzę Wam, gdzie lecę i jeszcze coś będziemy robić, ale nie mogę tego powiedzieć, bo to jest pewna niespodzianka i nie mogę ryzykować, że osoba, dla której jest to niespodzianka, to zobaczy. Także dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanie. Zostawcie proszę kciuka w górę, komentarz i koniecznie suba z dzwoneczkiem. Przypominam Wam o zbiórce, każda złotówka się liczy. Link macie na początku opisu, a my słyszymy się już jutro o 16:00, jak codziennie. Buziaki. Pa!
Will I get the one thing I'm wishing for?